Dzień doberek, moi kochani widzowie. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. Widzę, że żebranie o subiki i łapki działa, więc wybaczcie, ale chyba częściej będę musiał to robić. Ale nie dziś. Dziś pod żadnym pozorem nie zostawiaj subika. A łapki to broń Boże. Rozumiemy się? Znacie jakieś triki psychologiczne, którymi chcielibyście się podzielić ze światem? Kojarzycie ten niezręczny moment, kiedy mijacie się z jakimś nieznajomym na ulicy i zaczynacie razem tańczyć od lewej do prawej, ponieważ nie potraficie się zdecydować, którą stronę wybrać? Otóż ja nie mam takiego problemu. Będąc w tłumie ludzi, aby uniknąć wpadnięcia na kogokolwiek, po prostu patrzę w kierunku, w którym idę. W przeciwieństwie do mnie, ludzie zawsze szukają kontaktu wzrokowego, dzięki czemu doskonale wiedzą, jaką stronę wybrać. Gdybym tak jak inni patrzył się ludziom w oczy, nieustannie byśmy na siebie wpadali. W moim przypadku to zawsze działa. Powinniście sami spróbować. Po prostu pokażcie ludziom, dokąd zmierzacie. Gdy z kimś negocjujecie, zawsze róbcie bardzo długie przerwy pomiędzy zadawaniem pytań. Sprawia to, że ludzie częściej mówią prawdę. Wygłaszanie prezentacji przed większym gronem osób może być bardzo stresujące, zwłaszcza gdy zabronione jest korzystanie z notatek. Łatwo się wtedy pomylić lub zgubić wątek wypowiedzi. To normalne, że w takich sytuacjach ludzie się stresują i zapominają, co chcieli powiedzieć. Aby pomóc ludziom, którzy mają z tym problem, możecie przytakiwać na końcu każdego wypowiedzianego przez nich zdania. W ten sposób tak jakby potwierdzacie ich słowa, co daje im większą motywację i pomaga się rozluźnić. Przysięgam. Ta metoda działa w dziewięciu na dziesięć przypadków. Jeśli kiedykolwiek znajdziecie się na jakimś zatłoczonym spotkaniu towarzyskim w restauracji, barze albo na imprezie i chcielibyście wiedzieć, czy ktoś was obczaja, spróbujcie tego. Najpierw odwróćcie się do tej osoby bokiem, a potem teatralnym gestem spójrzcie na zegarek, nawet jeśli go nie macie. Następnie wskażcie na niego palcem i pokiwajcie głową w zamyśleniu. Przesadna reakcja jest tutaj jak najbardziej pożądana. Jeśli dana osoba macie na oku, nawet marginalnie, odczuje nagłą potrzebę sprawdzenia godziny. Jeśli spojrzy na swój własny zegarek, telefon albo od niechcenia zacznie rozglądać się za zegarem w pomieszczeniu, będziecie wiedzieć, że jesteście obczajani. Zahipnotyzowałem sam siebie, aby rzucić palenie. Za każdym razem, gdy miałem ochotę na papieroska, mówiłem sobie, przecież osoby niepalące nie myślą o takich rzeczach. Po jakimś czasie udało mi się przekonać samego siebie, że te zachcianki są anomalne i można je bezproblemowo zignorować.
Siedziałam w pierwszym rzędzie na koncercie i w pewnym momencie musiałam wyjść do łazienki, ale nikt mnie nie chciał przepuścić. Postanowiłam więc zachowywać się, jakbym miała za chwilę zwymiotować. Widząc to, tłum rozstąpił się przede mną, jakbym była Mojżeszem, co pozwoliło mi spokojnie przejść. Żadna osoba nie stała mi na drodze dłużej niż sekundę. Gdy tylko odzyskałam wolność, natychmiast przestałam udawać. Sztuczka, którą wam zaprezentuję, nazywana jest techniką drzwi zatrzaśniętych przed nosem. Ogólna koncepcja polega na tym, że należy poprosić kogoś o wyświadczenie trudnej do spełnienia przysługi, która w dziewięćdziesięciu procentach przypadków spotka się z odmową. Kiedy tak się stanie, trzeba poprosić o coś mniejszego. Osoby, które początkowo odmówiły wyświadczenia ogromnej przysługi, częściej zgadzają się na spełnienie drugiej prośby, niż gdyby zapytano o nią bezpośrednio lub zaprezentowano obie opcje jednocześnie. A gdyby ktoś zgodził się na tę pierwszą przysługę, to również nie ma na co narzekać. Jestem ratownikiem medycznym i na przestrzeni lat nauczyłem się, że jeśli ktoś udaje, że jest nieprzytomny, można to zweryfikować na dwa sposoby. Po pierwsze, należy delikatnie musnąć palcem rzęsy takiej osoby. Jeśli pacjent udaje, zacznie trzepotać oczami. Alternatywnie, jeśli poszkodowany leży na plecach, możecie unieść jego rękę nad twarz i puścić ją. Osoba przytomna odruchowo będzie próbowała przemieścić kończynę w inne miejsce. Znam również sztuczkę, która pozwala sprawdzić, czy ktoś nie udaje urazu lub bólu szyi. Należy włożyć takiej osobie termometr do ust i podczas sprawdzania jej parametrów zadawać pytania tak lub nie, utrzymując kontakt wzrokowy. Przeważnie pacjenci, na których nie patrzymy bezpośrednio, odpowiadają wymuszonym tak bądź nie. Natomiast osoby będące pod naciskiem naszego spojrzenia kiwają głową. Oczywiście ludziom, którzy udają, przychodzi to z łatwością. Zdziwilibyście się, jak często trzeba korzystać z tych sztuczek. Jeśli próbujecie coś znaleźć, spróbujcie patrzeć od prawej do lewej, a nie na odwrót. Łatwo przeoczyć niektóre rzeczy, jeśli szukamy w tym samym kierunku, w którym jesteśmy przyzwyczajeni do czytania. Robienie tego w drugą stronę wymaga odrobinę więcej wysiłku, ale w moim przypadku działa nienagannie. Jeśli boję się, że następnego dnia zapomnę coś zrobić, to kładę losową rzecz z mojego pokoju w dziwnym miejscu. Powiedzmy, że danego dnia muszę wysłać profesorowi bardzo ważny e-mail. W takim wypadku przed wyjściem na zajęcia położę na podłodze jeden z filmów z mojej kolekcji. Na początku zawsze się zastanawiam, czemu to zrobiłem, ale potem wszystko staje się jasne. Nie wiem, jakbym sobie bez tego radził w życiu.
Jeśli po zadaniu pytania otrzymacie tylko częściową odpowiedź, po prostu siedźcie cicho i nic nie róbcie. Po chwili ciszy rozmówca zwykle nie wie, co zrobić i udziela bardziej szczegółowej odpowiedzi. Kiedy próbujecie przekonać kogoś do zrobienia czegoś, zaoferujcie mu dwie możliwości, które będą was satysfakcjonowały. Ludzie nie lubią podążać własnymi ścieżkami i przeważnie zdecydują się na jedną z opcji. Oto dwa przykłady. Chciałeś, żebym cię odebrał o siódmej czy o siódmej trzydzieści? Chcesz, żebym kupił ten za pięćdziesiąt dolarów, czy ten za trzydzieści pięć? Pamiętajcie, aby podczas rozmowy kwalifikacyjnej zawsze utrzymywać kontakt wzrokowy z osobą prowadzącą. W ten sposób wyglądacie na bardziej czujnych i pewnych siebie. Co pięć lub dziesięć sekund zmieniajcie oko, na które patrzycie. Jest to na tyle drobny ruch, że druga osoba nie jest w stanie go dostrzec, a sprawia on, iż wasze oczy wyglądają, jakby błyszczały. Dzięki temu sprawiacie wrażenie bardziej zainteresowanych rozmową. Prawdopodobnie sprawdza się to również na randkach. W branży handlowej istnieje pewna technika nazywana skinięciem Sullivana. Polega ona na tym, że podczas zadawania pytań należy kiwać głową w górę i w dół. W ten sposób aktywujemy neurony lustrzane naszego rozmówcy, który zaczyna wykonywać ten sam ruch i podświadomie się z nami zgadzać. Działa w sześćdziesięciu procentach przypadków. Mieszkam w centrum miasta Akron w stanie Ohio. Okolica uniwersytetu, do którego uczęszczam, nie należy do najbezpieczniejszych, więc postanowiłem zapisać się na kurs samoobrony, aby nauczyć się paru sztuczek. Jedną z najważniejszych rzeczy, jakich się nauczyłem, było to, że szalone zachowanie skutecznie odstrasza napastnika. Najlepiej udawać pacjenta szpitala psychiatrycznego, który cierpi na syndrom Nicholsona. W dziewięciu na dziesięć przypadków ludzie uznają was za nieprzewidywalnych i nie będą chcieli z wami zadzierać. Któregoś dnia, trzydzieści minut po północy, wyszedłem z domu, żeby kupić paczkę fajek i czterdziestkę, gdy nagle ni stąd, ni zowąd pojawił się obok mnie jakiś facet, pytając, czy chcę trochę zarobić. Grzecznie odpowiedziałem, że już mam pracę, a sprzedawca za oknem poszedł po rzeczy, o które poprosiłem. W tym czasie ja zostałem sam na sam z facetem, przypominającym potencjalnego włamywacza, trudniącego się sprzedażą nielegalnych substancji. Cisza i napięcie powoli stawały się nie do zniesienia, więc poprosiłem go, aby bardziej szczegółowo przedstawił mi swoją ofertę. Na szczęście w tym samym momencie wrócił sprzedawca z moimi rzeczami, który krzyknął w kierunku mężczyzny: „Hej, co tam słychać, dentel?” lub coś w tym stylu. Podejrzany facet tylko pokręcił głową z dezaprobatą i sobie poszedł. Zapłaciłem za zakupy, a następnie ruszyłem w kierunku mieszkania, cały czas pozostając w świetle na wypadek, gdyby coś miało mi się stać. Po mojej lewej stronie na ciemnym parkingu zauważyłem tego samego szemranego typka, który wcześniej mnie zaczepił.
Podążał za mną przez chwilę, po czym zaczął mnie wołać. W obawie o własne bezpieczeństwo podniosłem ręce do góry w taki sposób, aby moje dłonie znalazły się pod pachami, rozstawiłem szeroko nogi i przykucnąłem. Następnie zacząłem imitować chód goryla, wykrzykując przekleństwa na temat kosmitów oraz arabskiej kawy. Facet rzucił mi skonsternowane, przerażone spojrzenie i uciekł w kierunku przystanku autobusowego. Więcej go nie widziałem. Jeśli sprawujecie władzę w jakimś miejscu i musicie zaznaczyć swój autorytet, zachowujcie się tak, jakby wasze polecenia nie mogły zostać zakwestionowane. Przykładowo podczas wyrzucania kogoś z pracy nie wdawajcie się w dyskusję, tylko napierajcie na tę osobę, dopóki nie znajdzie się za drzwiami. Kiedy chcecie zrobić coś podejrzanego, co samo w sobie nie jest nielegalne, ale raczej ludzie tego nie pochwalają, zachowujcie się jak gruba ryba, nie rozglądajcie się na boki, nie zatrzymujcie się nawet na sekundę i wyglądajcie na pewnych siebie. W dziewięciu na dziesięć przypadków nikt nie będzie próbował wejść wam w drogę, dzięki czemu możecie uniknąć wielu nieprzyjemnych sytuacji. Jakiś czas temu uświadomiłem sobie, że nosząc mundur jestem na dobrą sprawę bezkarny. Nawet ochroniarze z innych firm nie zwracają na mnie uwagi, mimo że nasze uniformy znacząco się od siebie różnią. W ramach pracy, którą wykonuję, często zdarza mi się pilnować różnych sklepów, przeważnie w nocy. Któregoś dnia totalnie się zgubiłem i pojechałem nie do tego domu towarowego. Jednakże kierownikowi, który wyszedł mi na powitanie, absolutnie to nie przeszkadzało. Gdybym nie zapytał go o drogę, mężczyzna po prostu by odjechał, zostawiając mi całe miejsce do dyspozycji, a to tylko jedna z wielu podobnych sytuacji. Drugą zaletą takiego uniformu jest fakt, iż mogę bezkarnie zapalić jointa na widoku i nikt nie zwróci na to uwagi. Policjanci po prostu kiwają mi głowami lub machają do mnie niezależnie od tego, gdzie i kiedy stoję. Nawet nie sprawdzają, czy mam uprawnienia, aby przebywać w tym konkretnym miejscu. A najlepsze jest to, że mój strój składa się z czarnych spodni i koszulki polo z naszywką na ramieniu i klatce piersiowej. Nie jest to nic krzykliwego, ani nawet zauważalnego. Przez większość czasu mam wrażenie, że ludzie wymyślają sobie powody, dla których powinienem być w danym miejscu, zamiast zareagować. Nawet nie próbują mnie o to zapytać. Niezłe doświadczenie. Podczas rozmowy kwalifikacyjnej lub pełnego napięcia spotkania nie zakrywajcie klatki piersiowej i wyobraźcie sobie, że osoba, z którą macie się widzieć, to ktoś, kogo dobrze znacie. Spróbujcie tego parę razy, a w mgnieniu oka będzie wam łatwiej nawiązywać kontakty z ludźmi. Działa w dziewięćdziesięciu procentach przypadków.
Kiedyś pracowałam jako kelnerka i często korzystałam z tej metody. Podczas wręczania rachunku pisałam w rogu karteczki, jakiego napiwku oczekuję i zakreślałam to w kółko. Była to dosłownie sama liczba bez znaku dolara, która mogła znaczyć dosłownie cokolwiek. W przypadku skandalicznych kwot nie ma na co liczyć, ale ja zawsze wyliczałam dwadzieścia pięć procent kosztu zamówienia i działało. Nauczyła mnie tego moja mama. Jeśli jesteście poza domem i natkniecie się na chuliganów albo innych złoli, mających nikczemne zamiary, po prostu do nich podejdźcie i zapytajcie, czy wiedzą, która godzina albo czy mają ogień. Początkowo mogą być w bojowych nastrojach, ale gdy zdadzą sobie sprawę, że podchodzicie do nich samotnie i traktujecie ich jak ludzi, najprawdopodobniej dadzą wam spokój. Pamiętajcie, że takim ludziom zależy, aby ich działania pozostały niezauważone, także zachowujcie się, jakbyście niczego nie widzieli. Broń Boże, nie zachęcam do sprawdzania tej metody na własnej skórze, ale jeśli nie macie innego wyjścia, to pamiętajcie o tym. Pewnych sytuacji niestety nie da się uniknąć. Do tej pory musiałam skorzystać z tego sposobu trzy razy i nadal żyję, więc coś w nim musi być. Jeśli chcecie zachować wolne miejsce obok siebie w zatłoczonym pociągu, autobusie albo innym środku transportu, po prostu popatrzcie na ludzi idących w waszym kierunku i poklepcie siedzenie dłonią.